Witam Was serdecznie, moi kochani, z tej strony Wasza ulubiona wiedźma. Witam Was na cotygodniowym czytaniu horoskopu dla wszystkich znaków zodiaku. Popatrzmy, co w tym tygodniu czeka na barany. Co im los niesie, co im przyszłość przygotowała. Barany. Oj, karta wieży, moi kochani. W tym tygodniu barany, czegokolwiek by się nie dotkły, to mają wrażenie, że to nie jest to. I rzeczywiście tak jest, moi drodzy. Żadne ważne decyzje, zwłaszcza finansowe, w tym tygodniu nie są wskazane. Jeżeli chodzi o sprawy jakieś kluczowe, jeżeli chodzi o uczucia, o cokolwiek, lepiej to odłożyć na przyszły tydzień. W tym tygodniu nie. Byki. Co u byków? <clears throat> A u byków zmiana. A u byków rozstanie się z czymś, co było dotychczas i przejście w jakiś nowy temat, w jakieś nowe przedsięwzięcie. To jest karta transformacji, moi kochani. Musicie się do niej odnieść, musicie się z nią zmierzyć. Tu jest walet pucharów, czyli ktoś, kto może Wam też nieźle namieszać w głowie. I karta, która mówi nam o tym, żeby się dobrze temu wszystkiemu przyjrzeć, żeby później nie ponosić strat. Bliźnięta. W tym tygodniu bliźnięta. Co u bliźniąt? U bliźniąt w tym tygodniu rozczarowanie. W tym tygodniu wrażenie, że zrobiliście coś źle, niedobrze, nie tak, jak powinno być. Ktoś Wam w tym pomógł, ktoś Was źle pokierował, to nie do końca jest Wasza wina. Ktoś Was wyprowadził na manowce, ktoś, kto umiał to zrobić, ktoś to potrafił. I w tym tygodniu się najprawdopodobniej o tym dowiecie. Moi drodzy, jest też druga osoba, która jest bardzo wspierająca, która Wam pomoże ten tydzień przetrwać, która wskaże właściwą drogę. Moi kochani, no taki to przed Wami tydzień. Ja tylko przypomnę, że to są bardzo takie ogólne rozdania. Jeżeli chcecie coś więcej dopytać, zapraszam serdecznie na czytania indywidualne, półgodzinne, godzinne i wtedy będziemy mogli tutaj zapytać tarota dokładnie, o co chodzi, co los niesie. Rak.
U raka. U raka w tym tygodniu <laughs> to jest taki tydzień postojowy, że tak powiem, u raka. Nic się specjalnie nie będzie działo, nic, czego byście się nie spodziewali, natomiast przyjdzie zmęczenie, przyjdzie stan takiej destrukcji totalnej. No nie, nie daję rady, jestem zmęczony, mam dość, odpocząć chcę. Jeżeli macie wrażenie, że chcecie odpocząć, po prostu to zróbcie. Czas na odpoczynek jak najbardziej jest Wam pisany. Rak, lew. Co u lwa? U lwa, moi kochani, a u lwa też przemęczenie, ale które idzie ku dobremu. To jest takie zmęczenie, domykanie jakiegoś tematu, domykanie jakiejś sprawy, które będzie miało w tym tygodniu miejsce i później to jest taki wow, taki oddech, prawda? I ten oddech da się odczuć, złapiecie ten oddech, moi drodzy. I tutaj możecie liczyć na pochwały kogoś, kto Was obserwował, kto Was wspierał. Panna. Moi kochani, jak się zastanawiacie, co to za odgłosy, kto tak mruczy, to jest moje psiątko. Właśnie dorwało jakąś serwetkę i rozszarpuje ją tutaj przy stoliku. <laughs> Takie to psie zabawy. A u panny, moi kochani, a również szczęśliwe zakończenie czegoś, co pochłaniało bardzo dużo czasu. To jest taki cel, który wymagał energii. Przy tym były wahania, czy dobrze robicie, czy to jest ta właściwa droga. Tak, to jest ta właściwa droga. Macie finalizację w tym tygodniu, macie kartę Słońca i to jest karta, która przenosi się na następny tydzień i jakby ten tydzień rozświetla, czyli bardzo dobra energia przy pannie w tym tygodniu. Waga. Waga. Waga da się po niej zabawie w tym tygodniu. Waga fajnie czy spędzi czas. To jest taki czas lajtowy, taki tydzień, w którym złapiecie oddech, wytchnienie. Moi drodzy, owszem, to wszystko jest przy Was, natomiast nie zapominajcie o rzeczach ważnych, bo te ważne rzeczy związane z pracą, z domem, z uczuciami, mimo wszystko gdzieś tam w tyle są i nie można je całkowicie uwstecznić.
Skorpion. Co u skorpiona w tym tygodniu? Moje kochane skorpiony, walizki spakowane i rydwan mamy. I rydwan. Zabierzcie rodzinę w tym tygodniu gdzieś, nawet na weekend, nawet na jeden dzień, albo nawet na parę godzin. Zabierzcie kogoś bliskiego gdzieś ze sobą, spędźcie fajnie czas. Jeżeli to zrobicie, to wam się opłaci. To będzie tak, że w przyszłości to zaowocuje. To będzie tak, że ten czas, który jest przed wami, będzie wam sprzyjał, jeżeli w tym tygodniu podejmiecie takie decyzje. Poza tym mamy jakieś niespodziewane, coś, los wam niesie coś niespodziewanego. Przekazuje wam coś, informację, że coś będzie się działo szybko. Będzie to wymagało waszych decyzji i waszej koncentracji w tym tygodniu. A u strzelca, a u strzelca, a u strzelca, o proszę, a u strzelca bardzo dobre karty dla strzelca. Cel osiągnięty, odpoczynek, gratyfikacja finansowa, zadowolenie i plany na przyszłość, które mają szansę się zrealizować. Taki to tydzień u strzelca. Koziorożec. Karta zapętlenia, zmęczenie, klatka. Jeżeli macie wrażenie, że nie jesteście w stanie czegoś pokonać, że jesteście tak strasznie zmęczeni, że już się nic nie da zrobić, odpuśćcie to. Odpuśćcie sobie ten tydzień. Nie róbcie nic na siłę, bo możecie najzwyczajniej w świecie sami się przeforsować i nie osiągnięcie tego, co chcecie osiągnąć. Odpuścić. W tym tygodniu odpuścić. Wodnik. Koło fortuny. <laughs> Moi drodzy, wszystko, co jest związane z drogą, z wyjazdem, z planami, jak najbardziej Was uraduje, uszczęśliwi. Będziecie mieli wrażenie, że jesteście we właściwym miejscu, możecie się bawić. Koło fortuny niesie zmianę dotychczasowej sytuacji i tą dobrą zmianę Wam niesie w tym tygodniu. A ryby?
A u ryb? <laughs> A u ryb też koło fortuny, moi kochani. Też koło fortuny. Tutaj w całości tego odczytu tygodniowego mamy taką nutkę tych wakacji, tego lata. To wszystko jakby się kumuluje, jakby wszystko nam się pokazywało na tych kartach. Moi drodzy, zmiana, odpoczynek, wyjazd, zarówno plany, jak i realizacja wyglądają dobrze. Wygląda też dobrze jakiś nowy projekt, nowa sprawa, nowy temat finansowy, który ma szansę zaistnieć w ten sposób, że doprowadzi Was do sukcesu. Tak jest u ryb. Moi kochani, ja Was zapraszam serdecznie na swoją stronę, zapraszam Was na TikToka, lajkujcie, subskrybujcie, moi kochani, zapraszam Was też na rytuały. Możecie zmienić rzeczywistość, możemy zmienić świat wokół siebie na lepszy, bo to o to chodzi, żeby zmiany były na lepsze. Ja żegnam się z Wami. Do następnego razu.